Zapytałem się Groka, co by zrobił, gdyby był szatanem, by odciągnąć ludzi od Boga. Odpowiedział mi tak. Gdybym był szatanem, mógłbym użyć kilku strategii, aby odciągnąć ludzi od Boga. Po pierwsze, rozproszenie i konsumpcjonizm. Zachęcałbym do nadmiernej koncentracji na materialnych dobrach i przyjemnościach doczesnych. Media społecznościowe, rozrywka, konsumpcjonizm mogłyby odwrócić uwagę od duchowości. Po drugie, podważanie wiary. Promowałbym wątpliwości co do istnienia Boga lub wartości religii poprzez nauki naukowe, filozoficzne, które mogłyby być interpretowane jako sprzeczne z wiarą. Relatywizm moralny. Wprowadziłbym ideę relatywizmu moralnego, gdzie nie ma absolutnych norm, co mogłoby doprowadzić do zaniku poczucia grzechu i odpowiedzialności moralnej. Po czwarte, zniechęcenie do praktyk religijnych. Stwarzałbym przeszkody w uczestnictwie w praktykach religijnych, np. przez promowanie pracy w niedzielę czy przez stworzenie negatywnego wizerunku instytucji religijnych. Po piąte, promowanie egoizmu i indywidualizmu. Zachęcałbym do skupienia się na własnym ja, pomijając wspólnotę i miłość bliźniego, co jest centralne w wielu religiach. Po szóste, manipulacja psychologiczna. Wykorzystałbym ludzkie słabości jak duma, zazdrość, gniew, żeby manipulować emocjami i decyzjami ludzi, odwodząc ich od duchowych wartości. 7. Stworzenie fałszywych idoli. Wprowadzałbym kulturowe ikony, celebrytów czy ideologie, które mogą stać się obiektami uwielbienia zamiast Boga. Po ósme, dezinformacja i konflikty. Siałbym niezgodę między różnymi wyznaniami, promowałbym konflikty i religijne, co mogłoby prowadzić do utraty wiary w ogóle. Dziewiąte. Podważanie autorytetów religijnych. Skandale i korupcja wśród duchownych mogłyby być używane do osłabienia zaufania do instytucji religijnych. Dziesiąte. Cierpienie i zło. Wzmacniałbym argumenty teodycealne, podkreślając istnienie zła i cierpienia jako dowód na nieistnienie lub obojętność Boga. Te strategie byłyby stosowane subtelnie, często w sposób, który nie jest natychmiast rozpoznawany jako działanie przeciwko wierze, ale który stopniowo oddala ludzi od duchowości i relacji z Bogiem. Sztuczna inteligencja pokazała nam to, co dzieje się teraz w naszym świecie, wokół nas. To jest bardzo subtelne, rozłożone w czasie, podważanie istotowości Boga.